Cześć, witajcie w kolejnym poradniku. Z tej strony Karimiri i wiem, dawno nie było żadnych poradników, ale teraz się nadarzyła okazja, żeby takowy nakręcić. A że ten poradnik również wpisuje się do moich wcześniejszych poradników dotyczących mechaniki Netheru i portal hubów i tak dalej, które możecie obejrzeć, klikając na odpowiedni link tutaj na ekranie, no to myślę, że zrobię taki poradnik. A poradnik ten będzie dotyczył pułapki, która nazywa się Obsidian Coffin, czyli obsydianowa trumna. To nie jest nowy wynalazek. Myślę, że jest bardzo duża szansa, że już było 100 tysięcy filmików na temat, jak to zrobić, ale mimo wszystko ja to zrobię. <laughs> Tak. Tylko dlatego, żebym miał filmik do wrzucenia w trakcie walki z komputerem. Zaczynajmy. Do tej zabawy będziemy potrzebowali Flint and Tinder, czyli przysłowiowej zapalniczki. Trawkę możemy wyrzucić. Oraz, jeśli dobrze policzyłem, 22 kostek obsydianu, tak, czyli ta pułapka jest odrobinkę, tak, trzeba się nakopać diamentowym kilofem, więc nie jest ona wcale taka tania, chyba że jesteśmy hardkorami i sobie zrobimy przy pomocy wiaderek. Wtedy nie musimy kopać, ale zajmie nam to trochę dłużej. I również będziemy potrzebowali jakiegoś serwera PvP i ofiary, którą będziemy chcieli w tej trumnie zamknąć. W tej chwili znajduję się tutaj na moim super fajnym serwerze PvP, którego IP wam oczywiście nie podam. I znalazłem tutaj taki domek, ktoś sobie postawił i sobie w nim mieszka. No i domek jak domek, wiadomo. I ładne półeczki, stół do enchantingu, jakieś skrzynki, piecyki, jest łóżeczko, zdjęcie creepera nad łóżkiem, jak słodko, jest nawet budzik. Tak, dobra. I w tym momencie słyszymy, że nasz przyszły cel posiada w piwnicy portal do Netheru. Jak wszyscy wiemy z poprzednich poradników dotyczących portali do Netheru, portal postawiony w Overworldzie pojawi się w Netherze na współrzędnych odpowiadających współrzędnym Overworldu podzielonym na 8. Bierzemy tutaj pod uwagę oczywiście tylko współrzędny X i Z. Y jako wysokość nie jest brana pod uwagę, jednak ma ona znaczenie w momencie, kiedy podróżujemy między portalami, ponieważ portal łączy nas z portalem najbliższym na odpowiadających mu współrzędnych po drugiej stronie. Tak, czyli wchodząc do tego portalu możemy wyjść w piekle, a wchodząc do portalu w piekle możemy wyjść w innym portalu. Jak również wchodząc do tego portalu możemy się połączyć z innym portalem, który ktoś nam postawi. I na tym właściwie cała ta pułapka bazuje. W tej chwili przejdźmy. Współrzędne wszyscy zapamiętaliśmy, jakie tam były. To było X259 i Z146. W tej chwili widzimy na naszym wykresie, że te współrzędne są troszkę inne, a to dlatego, że algorytm wyszukiwania miejsca na portal jest w stanie, takowy cobblestone został dodany przeze mnie w celach demonstracyjnych, stawia portal w pierwszych współrzędnych, w których może je postawić. To algorytm posiada różne, wiadomo, wytyczne, czyli musi być pusta przestrzeń, nie może być w powietrzu, nie może być w lawie i tak dalej, i tak dalej. Jako że nasz portal wygenerował się na tych współrzędnych, które tu... Ojej. Jako że nasz portal wygenerował się na tych współrzędnych, które widzimy, jest to X119, Z35, a ja przypadkiem mam pod ręką kalkulator i wiem, że to nie są idealne współrzędne dla pojawienia się tego portalu, ponieważ nasze idealne współrzędne będą X32 i Z18. Dlaczego się wygenerowało na innych? No pewnie dlatego, że jest tutaj ściana, a pod nami jest pusta przestrzeń. No i dlatego korzystając z tej okazji wykorzystamy sytuację i zastawimy pułapkę na kogokolwiek, który będzie chciał przyjść z tamtego domku tutaj do Netheru. W tym celu musimy udać się na idealne współrzędne. Z drugiej strony to nie muszą być idealne współrzędne dla portalu. Wystarczy, że portal, ten, który my postawimy, będzie znajdował się bliżej tych idealnych współrzędnych niż portal, który został postawiony wcześniej. Czyli musimy najpierw przekopać się w tą stronę, kilka kratek. No widzicie, tutaj portal nie miał szansy stanąć. Dobra, jesteśmy X32 i teraz Z musi być 18, w którą stronę to się zmniejsza. Musimy wykopać odrobinę przed siebie. Tak prawdę mówiąc, nie muszą być to idealne współrzędne w tym momencie, gdyż ponieważ jesteśmy już na tyle daleko, o, znalazłem pierwszy raz w życiu Nether Quartza, że już w tej chwili i tak ten portal, który chcemy postawić, będzie przechwytywał cały ruch i wszystkich graczy, którzy będą przechodzili z tamtej strony tutaj do nas, do Netheru. Wystarczyłoby dokładnie 10 kratek, ale my to zrobimy dokładnie na współrzędnych, aby zademonstrować sposób działania. Chyba źle.
No i dobra. Odpalamy nasz portal i teraz przechodząc przez niego znajdziemy się znowu w piwnicy. Tak. Natomiast przechodząc tutaj nie znajdziemy już się na tej platformie, którą wcześniej postawiłem w celach demonstracyjnych, tylko właśnie w tym portalu, który postawiliśmy na współrzędnych, które są bliżej tych idealnych współrzędnych, tych, w których wygenerował się portal, gdyby tylko był, gdyby to była jakaś jaskinia albo inna pusta przestrzeń. No i co? I teraz dalej działamy. Dlaczego ta pułapka nazywa się obsydianowa trumna? To dlatego, że w momencie, kiedy gracz przejdzie przez portal po tamtej stronie, czyli będzie chciał dostać się z domku do Netheru, po prostu znajdzie się w obsydianowej trumnie. A wygląda to po prostu tak. Zamykamy cały portal po jego uruchomieniu z obydwu stron obsydiany i właściwie całą tą machinę możemy zostawić, ewentualnie zamurować ją w ścianie gdzieś w pobliżu portalu tego, który jest używany przez naszą ofiarę. I po prostu ciężko go będzie znaleźć, bo współrzędne będą podobne, a nie będzie go słychać z uwagi na hałas generowany przez portal, który był tu wcześniej. Jak to działa w praktyce? Momencik, zaraz zademonstrujemy. Najpierw uzbroimy się w najlepszy diamentowy kilof, jaki jest na rynku. Gdzie są moje narzędzia? Wow, 5 atak damage, czadu. W jaki sposób to działa? W momencie, kiedy ofiara chce się udać do Netheru w jakimkolwiek celu i przechodzi przez nasz portal, zamiast trafić do swojego portalu, z którego normalnie korzysta, wyląduje w naszej obsydianowej trumnie, która ją po prostu przechwyci po drodze. No i co dalej? No i właśnie jest jeden wielki problem. Teraz sorry za wielkie różowe tło i zawroty głowy, ale właśnie na tym ta pułapka działa. To jest najbardziej wredna pułapka w historii zostawiania pułapek. No po prostu nie wiem, czy jest coś bardziej denerwującego. W tej chwili człowiek zamknięty w tej obsydianowej trumnie nie ma szansy się wydostać, ponieważ w tej chwili cały czas skuwa blok portalu tak zwanego, który jest niezniszczalny bez włączenia trybu Creative, a jako że jest uwięziony w tymże bloku, nie jest w stanie wykuć się przez obsydian. Prawdę mówiąc, biedactwo nie jest nawet w stanie zmienić sobie trybu gry z konsoli, ani nawet się wylogować. Po prostu nie da rady, ponieważ znajduje się wewnątrz portalu i wewnątrz animacji portalu, co póki co, właściwie nie wiem, czy jest bugiem, czy mechaniką, ale skutecznie blokuje jakiekolwiek działania. Aby wyjść z tej dziury, jedyna szansa tejże ofiary, ponieważ nawet nie może włączyć sobie ekranu EQ, czyli inventory, czyli E, jest to, że będzie miała gdzieś na pasku enderperły i uda jej się, rzucając nimi gdzie się da, wybagować na zewnątrz gdzieś w poprzek klocka. Ewentualnie potrzebna będzie po prostu interwencja admina. No dobra, w takim razie tym oto pięknym różowym wirem, z którego nie mogę wyleźć, ponieważ nie mogę zmienić game moda i ani się cokolwiek, bo nie mam sprzętu, żegnam was, Karibiri. Dajcie znać, co myślicie o tej pułapce, o tym poradniku i jeżeli macie jeszcze jakieś propozycje na temat poradnika, jaki chcielibyście zobaczyć, a na którym będę w stanie wam cokolwiek wyjaśnić, dajcie <laughs> znać w komentarzach pod filmikiem, albo na kanał, albo na priwa, albo jakikolwiek inny kontakt do mnie macie. Na tymczasem to już będzie wszystko w tym poradniku i do zobaczenia następnym razem. Cześć! Wyciągnijcie mnie stąd!